Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony SneakyStone i w dzisiejszym odcineczku lecimy sobie stawić czoła Raisowi. Czyli tak naprawdę skończymy najprawdopodobniej już y, wątek fabularny główny. No, tylko potem jeszcze będziemy na sto procent robić y, wszystkie wyzwania.
Niewiele brakowało, przyjacielu.
Spróbuję je zrobić, y, po czym jak zbiorę i zbierzemy wszystkie notatki i posążki zombie, ja na pewno poszukam, gdzie one wszystkie są. E, zrobię z tego mały, taki krótki odcinek, pewnie komplikacyjny, gdzie są wszystkie znajdźki, czy coś takiego. Nie wiem do końca jeszcze, jak to zrobię. Ale no coś takiego na pewno się wydarzy. E, no i chyba to na tyle. Idziemy do zakończenia. Na tym etapie zablokowane są funkcje gry, nie możesz przenosić się do innych lokacji. Po ukończeniu gry będziesz mógł czytać ostatni zapis i kontynuować eksplorację Harranu. Dokładnie, dobrze, jechanka.
Rais dobił targu z G R E i lada chwila zostanie ewakuowany z Harranu razem z wynikami badań Zira. Muszę go powstrzymać. Fakt, że Rais właśnie tego się po mnie spodziewa.
<coughs> Właśnie. <coughs> Przecież tego słuchaliśmy już. <coughs> Ostatnio, przepraszam was. Ale się trochę wodą zakrztusiłem, delikatnie. Eee, chyba mnie dopadła chorób, choróbsko mnie dopadło. Że nie mogę biegać ani nic takiego. O właśnie.
O cholera, co do diabła!
Co tu się odwaliło?
Wiedziałem, że się nie oprzesz pokusie.
Zamknij się, nie mam ochoty cię wysłuchiwać!
Co? Wysłuchać mnie? Co za wspaniały pomysł!
Zamknij się.
No, od razu lepiej. Podczas starcia królów powinna grać orkiestra.
Hm.
Gotowe. Wykonawcy mojej woli.
Co wykonawca, ja mogę to wszystko powybijać tu przecież. To nie jest większy problem przecież. E, dobra, ty jesteś problemem.
Okej. Aha, oni w nieskończoność będą chodzić, okej. Dobra, uciekamy. Już nie ma sensu chyba z nimi się bić.
Uciekaj, Crayn. Uciekaj! W tym wszak dobrzy są niewolnicy. Uciekaj albo gin.
Jacy niewolnicy, gościu, o czym ty bredzisz? On do mnie czymś bredzi, o jakichś niewolnikach, o co mu chodzi?
Szlag by to!
O fuj. Nie! Cii. Ci ileś ty mi życia zjadł. Mały dziadu. Okej. To troszkę wyjaśnia. Się może nie wyjaśnia, ale utrudnia, że nas będą gonić te dziadygi. Nie. Idź sobie. Pyk przez wszystkich. Trochę sieka, nie chcę nic mówić. Hops, hops. Nie mam czasu. Jezu, ile tego tu jest. Strasznie dużo. Nie męcz się, nie męcz się, biegnij. Ała. Hops. Nie męcz się. Ała. Uff. Okej. Wszyscy sobie pospadali, dobrze. Uff.
Imponujący entrée. Może jesteś jednak królem. Królem błota.
Denerwujesz mnie.
Proszę, Crayn. Przyjmij królewski podarunek.
Nie zdołasz mnie zabić. Nie zdołasz mnie pokonać. Nie zdołasz nawet do mnie dotrzeć.
O, żebyś się nie zdziwił. Już do ciebie idę, gościu. No, tędy, dobrze. Później będzie jechanka z frajerem.
A mimo to będziesz wciąż próbować. Pozwól, że zadbam o akompaniament. Oto brzmienie cierpienia. Muzyka grana przez niewolników dla niewolnika.
Aha. Okej.
No dawaj, dawaj, jedź szybciej do diabła!
Okay. Niecierpliwy. Nie. Mam wrażenie, że to się zacina, nie? Jak wysoko... Bl. Za wysoko. No to chyba tu. Eee... A którędy? A, dworem. Chyba dworem. Ewidentnie tutaj.
Crayn, Rais przewidział, że przyjdziesz.
Ktoś cię postrzelił? Co tu się kurna dzieje?
To jest nagroda dla tych, co próbują przeżyć.
Aha.
Rais zdradził nas wszystkich.
Idę tam na górę, Karim. Wejdę tam do niego i zabiję tego skurwysyna. Zatłukę go gołymi rękami.
Nie tędy. Zaminowaliśmy doszczętnie dwa piętra nad nami. Idź przez drugi blok. Jak najwyżej się da. Potem możesz wrócić.
Nie odchodź. Nie, gość! Chyba tam.
Ziu. I spadł.
Hmm. Karim zdążył cię ostrzec, czyż nie tak? Słusznie zrobiłem. Niektórzy mogliby mnie oskarżyć o brak sportowego ducha, że tak do ciebie strzelam.
Dużo bardziej cię lubiłem, kiedy tyle nie nawijałeś.
Ale uważam to za rodzaj,
Eee, trzeba zmienić to z tym, a to z tym, dobra.
nazwijmy to wyrównywaniem szans w grze. Wiesz, o czym mówię,
Jeszcze karabinek z łukiem.
prawda?
A, i łuk z strzelbą, dobra. Teraz jest elegancko. Hops. Hops, hops, hops. Złap się, Boże. Co da mi? Hops. Oni. To wszedłem. Pyk i uciekamy. Serio? Nie trafiłem. Co za zło. Ech. Ciekawe w którym momencie. Grubego chcę zabić. Nie wiem, po co ich zabijam. Uff. Dobra, to było akurat. Co?
Takiego przeciwnika pierwszy raz widziałem. No to chyba windą. Hops. No drabiną, no to elegancko drabiną sobie wejdziemy. Poziom zwinności trzeba nabić w końcu, bo... E, do góry drabiną. Drabiną, drabiną.
Brzmisz, jakby cię to bolało, Crayn. Pozwól mi zwiększyć twoje cierpienie.
Aha. Nie miałeś umrzeć? Dobra, było przewi- przewidziane, że ktoś może spaść jak gałgan jak ja. Oczywiście. Bo kto inny mógłby zlecieć, nie? No, tamtędy przejdziemy. Elegancko. To mi się podoba. Hm. No to jest zawsze zabawne, mi się tak podoba. To zrzucanie ich. O, a tu coś? Tu nic.
Oddaję decydujący głos, Crayn.
Aha. Aha, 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 aha.
Niniejszym wyrzucam cię z klubu.
Co ja tu mam zrobić? Dobra, jestem tu.
Oddaję decydujący głos, Crayn. Niniejszym wyrzucam cię z klubu.
Nie wiem.
Oddaję decydujący głos, Crayn.
No stamtąd jest, no dobra.
Niniejszym wyrzucam cię z klubu.
A, dobra, dobra, dobra. Hop. Dobra, już szczaiłem, o co chodzi.
Czy wiesz, ilu ludzi zdołało mnie pokonać w walce? No, Crayn. Zero. Nikt. Nigdy.
Gdzieś to mam, będę pierwszy.
Możesz się uważać za członka ekskluzywnego klubu.
Gdzie się chowasz, palancie?
Szkoda tylko, że właśnie mam zamiar rozwiązać ten klub.
Hm. Okej. Hops. Nie, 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 nie! Jestem głupi, nie? No to powinien za pierwszym razem w ogóle przejść, a nie się bawić.
Biedny Crayn, tak bardzo bijący się z emocjami. Pałający żądzą zemsty.
Hops.
Tchnący zimną nienawiścią.
No hops.
Te uczucia czynią cię słabym.
Uff. Nie wiem czemu, ale mam stracha przed takim czymś zawsze. Takim skakaniem na wysokościach. Tu, dobra. No to na górę. Jak do mnie zaczniesz z wyrzutni rakiet strzelać, nie? Cieciu.
I oto znowu twarzą w twarz. To znaczy, że już tego więcej nie potrzebuję.
Z tym czy bez tego, Sulejman? Jesteś trupem!
Proszę, Crayn, nie udawaj, że ci nie zależy. Ile żyć zależy od zawartości tego dysku? Setki? Tysiące? A może miliardy?
Ej! Co za quick time event?
Co do jednego masz rację, Crayn. Sulejman jest trupem.
Aha, dobra.
Umarł razem z bratem. W tym mieście.
Y. Dobra, jeszcze raz.
Co do jednego masz rację, Crayn. Sulejman jest trupem.
Dobra. Teraz już się ogarnę.
Umarł razem z bratem. W tym mieście. Ha! Ty nawet nie jesteś stąd. Nie wiesz, czym jest cierpienie. A!
Nie interesuje mnie to. Gościu, idź se. Y. Poczekajcie sekundę. Kurde, bo mi coś... Jakiś włos. Dobra, lecimy. Ale jestem słaby w quick time eventach.
Co do jednego masz rację, Crayn. Sulejman jest trupem.
Dobra. Aha. Super.
Co do jednego masz rację, Crayn.
Dobra.
Sulejman jest trupem.
Siup.
Umarł razem z bratem. W tym mieście. Ha!
Siup. Dobra. Je jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ty nawet nie jesteś stąd. Nie wiesz, czym jest cierpienie.
Damy radę. Dobra, pyk, pyk. Ej. Mm, znowu się pomyli. <laughs> Ale jestem słaby, Boże. Co za głupota w ogóle totalna, nie?
Co do jednego masz rację, Crayn. Sulejman jest trupem.
Jeszcze raz, nie? S, D.
Co do jednego masz rację, Crayn.
Dobra.
Sulejman jest trupem.
S.
Umarł razem z bratem. W tym mieście. Ha!
Muszę się skupić bardziej, bo...
Ty nawet nie jesteś stąd. Nie wiesz, czym jest cierpienie. A!
Pyk i piącha, piącha. Piącha, dobrze. Dobrze. Ła.
A!
Szybko.
Pokażę ci je, Crayn. Będziesz cierpiał razem ze mną.
Nie. Ty będziesz cierpiał. Dobrze.
Tak, no chodź. Nie stawię oporu. Nie możesz się oprzeć. Tak jak zabiłeś Tahira. Zrób to!
Pierdol się, złamasie! Mam ustalać własne zasady? Oto pierwsza. Resztę swojego żałosnego życia spędzisz wyjąc się w agonii.
Ała.
Nie możesz. Nie zostawiaj mnie tak! Jesteś mężczyzną?
Boże, czy ty się kiedyś w końcu zamkniesz?
Zemścij się.
O shit! Nie, pliki, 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 pliki.
<laughs> Jak wszystko się zmienia. W mgnieniu oka. Uwieziony w Harranie. O, na pewno bym zginął. Ale teraz to ty znajdujesz się o krok od śmierci. Podczas gdy G R E zabierze mnie do szpitala.
Wątpię w to.
Jej zaszczyt decydowania o własnym losie. Oddaj mi dysk, aby wciąż była jakakolwiek szansa na ocalenie Harranu. A umrzesz bezboleśnie. Staw opór, a pogrążysz miasto wraz z sobą. Nie masz czasu, liczę do pięciu. Raz.
Co do pięciu?
Dobra, wygrałeś! Masz!
A nie możesz go... Właśnie. Dobrze!
Co powiesz na taką decyzję, dupku?
Mm. Jochonko z nim. Dobrze. A cały czas mieliśmy to wbite, nie? Jest dysk, jest. Uff. A wy co, no? Mój dysk. Nie oddam go.
Czego chcesz?
Rais powiedział, że ma dane od tego martwego naukowca. Interesuje nas już tylko lekarstwo. Ostatnia szansa. Zbierz resztę badań i uciekaj z nami.
Z wielu przyczyn mam ochotę kazać wam spierdalać, ale chwilę możemy poudawać, że nie uważacie mnie za skończonego durnia. Potrzebujecie lekarstwa. Ono jest. Gdzieś tu, w mieście. I dopóki tak jest, nie będziecie próbować żadnych rządowych sztuczek, jasne?
Crayn, do cholery, czemu obchodzi cię, co stanie się z tymi ludźmi? To nie twoje miasto. To tylko zlecenie.
Gówno, prawda.
Nie, już od dawna nie. Odezwę się, jak zdecyduję, co zrobić.
A teraz spadać.
Crayn? Słyszy mnie pan? Tu Camden.
Słyszę pana, doktorze, co się dzieje?
Ukończyłem analizę próbek tkanki. Wyniki są, nie bójmy się tego słowa, fenomenalne. Panie Crayn, jeśli odzyska pan dane Zira, będziemy mieć lek w zasięgu ręki.
W porządku. Pogadamy o tym następnym razem.
Ja bym mu to odniósł teraz, nie?
Mówi Ajo, wiecie co robić. Dostać się do najbliższego schronienia i czekać do świtu. Dobranoc i powodzenia.
Uuu. Dobrze. No i od następnego odcinka będziemy do gierki wracać. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło i do następnego. Ciao.